Dzień dobry, witajcie. W dzisiejszym poradniku odpowiem na najczęściej padane przez Was pytanie, prośbę, żebym pokazał Wam, gdzie na Linuxie znajduje się folder z plikami osobistymi gry, bo nie możecie ich znaleźć. Na Windowsie te pliki znajdują się przeważnie w folderze Local App Data lub w moich dokumentach. Na Linuxie ten folder jest w innym miejscu. Najpierw musimy sobie zadać pytanie, jaką wersję gry posiadamy. Jeżeli gra jest pobrana w wersji Linuxowej, bo gra oferuje Linuxową wersję, to folder może być w różnych lokalizacjach, ale najczęściej możemy go znaleźć w katalogu domowym w folderze .config, który jest folderem ukrytym. I tutaj prawdopodobnie gdzieś znajdziecie folder nazwany tak jak gierka. Ten folder może się znajdować po prostu w katalogu domowym. Na przykład BS Manager ma tutaj folder. Czasami też zdarza się, że taki folder możemy znaleźć w folderze .war, jeżeli to jest aplikacja pobrana przez Flatpak, w folderze app. I tutaj mamy wszystkie Flatpaki i ich pliki osobiste, więc tutaj też możemy znaleźć taki folder, jeżeli grę, którą zainstalowaliśmy niekoniecznie ze Steama, pobraliśmy przez Flatpak. Czasami w .local też można znaleźć, local share też tutaj czasami się znajduje. W przypadku gier Linuxowych nie ma takiego jednego standardu, każda gra pakuje pliki konfiguracyjne w dowolne miejsce. Natomiast jeżeli chodzi o gry uruchamiane przez Proton, czyli gry Windowsowe, które pobraliśmy na Linuxa, to mamy wszystko w jednym miejscu. W przypadku gier pobieranych lub dodawanych na Steam potrzebujemy ID aplikacji, więc klikamy prawym na grę właściwości i w zakładce aktualizacje znajduje się ID aplikacji. I tą liczbę musimy zapamiętać, ponieważ tak będzie nazwany folder, w którym znajdują się właśnie pliki osobiste tej gry. Gdzie ten folder się znajduje? W katalogu domowym .steam, to jest ukryty folder, Steam, no i tutaj już tak jak na Windowsie troszeczkę Steam Apps i mamy folder Compat Data. I tutaj mamy foldery z różnymi numerkami i każdy numerek to jest jedna gra. Więc Remnant w tym przypadku ma takie ID 617 290 i z tego, co ja kojarzę, to tego folderu tutaj nie będzie, ponieważ grę mam na drugim dysku, więc wchodzę w drugi dysk, Steam Apps, Compat Data i tutaj mam 617 290, to jest folder z Remnantem. No i teraz mamy folder prefiksów. Prefiks to jest taka izolatka, która udaje, że tutaj jest Windows. Specjalne pliki konfiguracyjne tutaj istnieją, żeby gra myślała, że jesteśmy na Windowsie. No i folder PFX to jest właśnie ten prefiks. W folderze Drive C emulujemy dysk C na Windowsie. No i mamy tutaj już po staremu Program Files, Program Data, Users, czyli użytkownicy. No i jak chcemy wejść w folder AppData, no to wchodzimy w Users, Steam User, bo to jest użytkownik Steamowy. No i tutaj już mamy te dokumenty na Windowsie, tak? Czyli mamy moje dokumenty, lokalne, ulubione, pobrane, pulpit, AppData, nie? No to w przypadku Remnanta to będzie folder local AppData.
No i faktycznie jest Remnant i tutaj mam config. No i w przypadku niektórych tytułów mody właśnie wgrywa się w ten folder, albo na przykład wgrywa się w moje dokumenty, też się czasami zdarza. Także to jest miejsce, gdzie grę uruchomioną Protonem, te foldery możemy znaleźć. No i to by było w zasadzie tyle w dzisiejszym poradniku. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć.